Osiem kolejnych placówek służby zdrowia przystąpiło do świętokrzyskiego programu Przychodnie przyjazne kombatantom. Porozumienie w tej sprawie podpisali przedstawiciele Wojewódzkiej Rady Kombatantów i Osób Represjonowanych oraz dyrektorzy placówek zdrowia z powiatu kieleckiego. Dzięki inicjatywie osoby starsze będą miały łatwiejszy dostęp do leczenia. Program zapewnia kombatantom realizację obowiązujących przepisów w zakresie korzystania ze świadczeń zdrowotnych poza kolejnością oraz dogodne warunki leczenia. Do tej pory w programie uczestniczyły tylko jednostki wojewódzkie. Jak podkreśla marszałek Adam Jarubas, dzięki temu, że akcja się rozszerza i coraz więcej środowisk uznaje zobowiązania moralne wobec ludzi, którzy kiedyś dawali z siebie wszystko, możemy im teraz w tak symboliczny sposób podziękować. Świętokrzyski program Przychodnie i Szpitale Przyjazne Kombatantom powstał z inicjatywy Wojewódzkiej Rady Kombatantów i Osób Represjonowanych w porozumieniu z Zarządem Województwa Świętokrzyskiego.